Nowa siedziba placówki opiekuńczo-wychowawczej mieszcząca się w Mościcach przy ulicy Szarych Szeregów została właśnie oficjalnie otwarta, choć wychowankowie mieszkają w nowym domu od kilku tygodni.
Zmiana miejsca siedziby przede wszystkim była podyktowana zmianą i polepszeniem warunków socjalno-bytowych. Poprzednia siedziba mieściła się przy ulicy Brodzińskiego. Placówka znajdowała się w starej kamienicy, która nie tylko miała ogromną kubaturę, ale też była kamienica, która wymaga ogromnych nakładów finansowych, no i przede wszystkim była zabytkową kamienicą.
Specjalnie na tę okazję wychowankowie przygotowali krótką inscenizację pokazującą ich przeprowadzkę do placówki przy ulicy Szarych Szeregów.
Więc nowa ustawa, która wprowadziła nowe zapisy i wyraźnie wskazała, że podążymy i wszystkie samorządy muszą podjąć wszelkie działania, żeby iść w kierunku tworzenia takich bardziej rodzinnych, mniejszych placówek do 14 dzieci. No podjęliśmy właściwie od 2 lat wszystkie działania tu, jeżeli chodzi o samorząd miasta Tarnowa, podjął działania, żeby zmieniać i podnosić te standardy i jak gdyby uzyskiwać jak najlepsze warunki dla naszych dzieciaczków, które się wychowują w naszych placówkach opiekuńczo-wychowawczych.
Warunki, jakie tam były, to był piękny, stary budynek, ale bardzo wyeksploatowany. On się już nie nadawał do takiego pełnienia takiej funkcji, jak tam była. Znaleźliśmy miejsce tu takie, gdzie dzieci mogą, wychowankowie mogą się czuć bardziej rodzinnie, atmosfera bardziej rodzinna. 14 osób to już tak właściwie duża rodzina, więc miejsce doskonałe, otoczenie bardzo dobre, bo park, i blisko boisko, i kościół, i wszystkie inne atrakcje, kino, prawda, dom kultury, więc uważam, że lokalizacja jest bardzo dobra.
Bardzo dobre są również warunki mieszkaniowe. Dzieci cieszą się ze swoich nowych pokoi.
Mamy nowe pomieszczenia, mamy pomieszczenia przede wszystkim są z wentylacją mechaniczną, czyli nie będzie grozić nam na jakieś takie zagrzybienia. No jest wymiana powietrza, czyli jest lepszy taki standard mieszkania, przede wszystkim nowe pomieszczenia, nowe meble, no i też dobra lokalizacja, bo przede wszystkim, tak jak ja mówię, budynek tamten znajdował się przy głównej ulicy, stanowiło to też troszeczkę zagrożenie dla naszych wychowanków. Tu mamy większą przestrzeń, mamy dostęp do parku, mamy dostęp do rekreacyjnych tutaj boisk, no i również, podkreślam, mamy dostęp do takich dóbr kulturalnych. Niedaleko kino, niedaleko basen, niedaleko mamy lodowisko i dzieciaczki myślę, że będą w pełni mogły korzystać i rozwijać się.
Co stanie się z zabytkowym budynkiem, który dotychczas pełnił funkcję domu dziecka?
Budynek stary, który nam został przy Brodzińskiego, okazuje się, że teraz kancelaria adwokacka reprezentująca potomków byłych właścicieli zwróciła się do miasta o zwrot tego budynku. Nie będzie to łatwe, no, procedury potrwają, być może zwrócimy, a być może nie, trudno powiedzieć, bo to sąd będzie sprawę orzekał w tej sprawie. Natomiast no, No, będzie stał pusty ten budynek.
Dzieciom mieszkającym w placówce opiekuńczo-wychowawczej, tym razem w Mościcach przy ulicy Szarych Szeregów, życzymy szybkiego zaklimatyzowania się w nowym miejscu.